Nine cycle. Nine cycle polega na tym, że najpierw robimy formację 3-3-3. Następnie robimy formację 6-3. I 1-7-1. Jak się powinno składać każdą z tych formacji? 3-3-3 powinno się składać normalnie, biorąc jeden kubek w jedną rękę i drugi w drugą. Ten z pierwszej ręki położyć na matę, a drugi na obydwa kubki, które są dosyć blisko siebie. I tak robimy z każdą formacją. Składać, bierzemy kubek z góry i wrzucamy go do kubka po prawej i lewą ręką łapiemy kubek z lewej strony i wkładamy do stacku. Robimy tak z każdym kubkiem, z wyjątkiem ostatniej formacji, gdyż tu robimy na odwrót. Bierzemy kubek z góry i wkładamy go w lewy i prawym dokładamy. 6-3 robimy tak. Bierzemy ostatni stack, który jest najbardziej po prawej i bierzemy go w lewo. Wtedy z stacka, który jest najbardziej po lewej, wyjmujemy dwa kubki. Wtedy zaczynamy układać tak, że trzy kubki, które mam w prawej ręce, kładziemy w formacji, że idziemy w lewo, a te dwa w prawo. Wygląda to tak. A trójkę składamy tak jak wszystkie. Składamy to tak, że bierzemy kubek z samej góry i składamy go w prawą stronę. W tym samym czasie bierzemy kubek z lewej strony i składamy go w dół. Wygląda to mniej więcej tak. Wtedy stackiem, w którym mam trzy kubki, dokładamy do trójki, żeby już zacząć tam składać, a stackiem, gdzie mam dwa kubki, dokończamy składanie szóstki. 1-7-1 wygląda tak. Biorę jeden kubek i kładę go do góry nogami po lewej stronie. Drugi biorę i układam normalnie po prawej. Wyjmuję po trzy kubki na rękę i układam to tak. Biorę tutaj i układam w lewą stronę od pierwszego kubka, który tutaj był. Wtedy drugim stackiem w prawą stronę. Pierwszym stackiem kładę jeszcze raz w lewo, drugim stackiem kładę w górę, żeby już była pierwsza formacja trójki. Ostatnim kubkiem w lewej ręce kładę tu, a ostatnim ogólnie tutaj. Biorę na moje kubki, które odłożyłem wcześniej. Pierwszym składam tak, a drugim układam ten osobny kubek. Wtedy z tego stacka większego biorę jeden kubek, a z tego mniejszego wszystkie. Z tym pojedynczym kubkiem układam w tej formacji, a tą dwójką tutaj. I jest to gotowe. Tak to wygląda w szybszym tempie.